Cześć widzowie, witajcie na moim kanale. Ja jestem Lady Pola i zapraszam Was na drugą część historyjki, jak rodzinka Malinowskich, no, adoptuje pieska i kotka. Zapraszam do oglądania, ale jeszcze przed historyjką zostawcie łapki w górę, subskrypcję oraz komentarz, więc ja zaczynam i nie przedłużam. Dobra dziewczynki, ym, trzymajcie się mnie albo taty, bo teraz będzie tutaj ulica, bo bardzo tutaj jest ruch, więc y, trzymajcie się blisko y, nas. Dobrze, mamo. Mhm. Laura, co ty taka smutna? No bo ja nie wiem, czy faktycznie chcę tego kotka, czy może innego. Nie no, zobacz, jaki słodki, on cię już polubił, zobacz. No, chyba to był dobry wybór. No. Dobra, chodźmy, bo musimy jeszcze zamówić dodatki dla psa i kota. No, to fakt. To jest bardzo duży fakt, bo dużo pieniędzy na to pójdzie. Dobra, nie gadajmy, tylko chodźmy. Yy, proszę poczekać! Em, jeszcze państwo muszą zajść teraz do weterynarza, zobaczyć, czy faktycznie, bo tak powiem, że ta pani to tylko się leniuchuje, ona nic nie robi, no. Ona tylko tak no, stała z tymi zwierzakami i udawała, że coś robi, więc proszę iść do weterynarza. Dobrze, pójdziemy. Dobra, dziewczynki, chodźmy. Musimy chyba poczekać w kolejce, ja tam nie wiem. Mamy wizytę w ogóle? Um, chyba nie, ale powiemy wszystko. Co i jak. Dobrze, dziewczynko, możesz już zabrać swoje zwierzątko. Dziękuję bardzo. Ile płacę? Nic. U, bardzo dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. No chodź. Już jesteś po szczepionce. Dobra, teraz nasza kolej. Okej, wołam kolejnych. Zapraszam. Co państwo tu robią? I czy my mieliśmy w ogóle umówioną wizytę? Nie mieliśmy, ale tam schronisko dla zwierząt kazało tu przyjść z psem i kotem. A dobrze, wiem, o co chodzi. Mhm. Proszę mi dać tego psa na początku. Musimy tutaj ciepłą wodę nalać. Okej. I czyścimy. Tylko muszę tutaj czepek założyć i zdezynfekować sobie ręce. Mhm. Okej, teraz tutaj. Oj. No halo.
Dobra. Teraz musimy trochę tutaj zrobić zastrzyków. Zastrzyki? Laura, spokojnie, twojego tutaj też to czeka. O, o. Ale proszę ciszej, dziewczynko, bo przestraszysz tutaj. Chodziło mi o zastrzyk. I pyk. Już po wszystkim. Teraz pensetą wyjmujemy kleszcze. To on już złapał kleszcze? No, tak, chyba. Dobra, apteczkę bierzemy. Sprawdzamy. Dobra. Jeszcze jakieś tutaj leki dam. Ym, to nie to. O, to to. Oj, to dla kota. <laughs> Bardzo przepraszam. To są takie specjalne smaczki. A dla psa tutaj mamy. Ojeju. I tabletka. No już po wszystkim. Proszę bardzo. Teraz kotka. Nową tutaj wodę dajemy. Okej, to teraz wkładamy kota i myjemy. Już. Dajemy go tu. No. Tutaj musimy zastrzyk. Dla kota jest inny tutaj. Pyk. Już. No. Jeju. Okej. Kleszcze teraz. I smaczek. Taki zdrowy ten smaczek jest. Dobrze. Proszę bardzo. Tu, tutaj państwo płacą, już mówię, pięćdziesiąt złotych. Już płacimy. Pan dał trzydzieści na razie nam. O, przepraszam. Już. Już. Okej, to ja tutaj jeszcze przeznaczę dla państwa tutaj leki dla zwierzątek. Tutaj tabletka. Yy, dobrze, mogę tutaj spakować? Tak, jasne.
Jeszcze to. I to. I to wszystko. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Tutaj też są słodkie zwierzaki. No ale nie możemy mieć więcej. No przykro mi. Mi się podoba ten piesiek. No dobrze, ale może kiedy indziej. O, tu też są fajne. A co tam jest? U. Laura, nie rób mi wstydu. No już, ale chcę sobie zobaczyć. No dobra, już ci nie robię, mamusia, wstydu. No dobrze. I odzywaj się do starszych ładniej. No, no dobrze, przepraszam. Dobra, jesteśmy. Otwórz drzwi, Filip. Ale wiesz co, bo nie dosięgam do klucza. No to może mamy otwarte drzwi. O, otwarte. No, wchodzimy. Dziewczynki, wy bierzecie... Kto bierze psa tak w ogóle? Ja! A to ja kotka. Idźcie tam do swoich pokoi i nazywajcie. A my z tatą pozamawiamy dla nich rzeczy. Dobra. Okej, daj na razie tą siatkę tutaj. Przebierz się, bo pewnie ci za gorąco. No. Dobra, chodź. I zamawiamy rzeczy. Tutaj już są niektóre. No dobra, ale jeszcze musimy niektóre pozamawiać. Zobaczmy, co jest na internecie. Okej. O, zobacz, jaki fajny drapak, taki wielki. To kupuj. Dobra, kupuję. Hmm. O, zobacz, jaka fajna karma. Jaki y, fajny stojak na to wszystko. No, a ja znalazłam taką fajną szafkę. Dobra, zamawiamy? No pewnie. Jeszcze kilka zabawek, okej. Jeszcze kuwetę. Ano, i woreczki. Okej. Chyba tyle wystarczy. No, to czekamy. To on to przyniesie ten kurier y, już dzisiaj? No tak, tak około za trzydzieści minut. Okej. No ciekawe, jak dziewczyny nazwią nasze nowe zwierzaki. Dobra, chodźmy. Czekamy już pod drzwiami może.
Czekaj, wydaje mi się, że tam widzę dziewczyny. Dziewczyny, nie jedziecie? No, zacięła się winda. A dobra, to ja wam już tutaj pomagam. Pyk. Dobra, pojechały. To czekamy na kuriera. Bardzo dziękujemy za to wszystko. Dobrze, to Filip, weź te kartony. Dobra, już. Dziękuję. O, jaki ciężki. No tutaj, tutaj ten jest bardzo ciężki. Ojeju. Dobrze, to ja zapłacę. Okej. Okay. Chwilę, ja muszę tutaj się dokopać. Um, nie, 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 nie. O, dobrze. Można kartą? Y, tak, y, już tutaj, o, czytnik. Pik, pik. Dziękuję, do widzenia, życzę miłego dnia. Miłego dnia. To musimy tutaj wszystko jakoś poukładać. Ale wiesz co, może na początku te karmy. I chwilę, ja zamówiłam jeszcze taki stół, gdzieś tu powinien być. Ja zamówiłam. Ano, yy, tylko że ja zamówiłam taką większą szafkę. O, jest. Dobra, to musimy to poukładać. Czekaj, ja przesunę tą szafkę tutaj. Dobra, y, to teraz poukładamy tutaj takie, no wiesz. Wiem, wiem. Dobra, tutaj karma. Nie, to jest karma tutaj, a tutaj są zdrowe smaczki. Tak. I jeszcze te krople do oczu. Dobra, ja ci pomogę tutaj. Ojeju, ale to ciężkie. Tutaj żwirek to nie jest nam na razie potrzebny. Tutaj dla psa mamy karmę. Okej, i tutaj dla kota jeszcze. Okej, jeden karton już mamy z głowy. Dawaj ten. Ojeju, ale to ciężkie. I reszta to zabawki. To na zabawki ty masz chyba stojak. No, stojak to ten taki mały. A, ale ponieś mi to, bo to jest takie ciężkie. Ja poustawiam to wszystko, o. Dobra, jakoś to poustawiałam. Tutaj tak to wygląda. Okej, to teraz muszę zabawki ogarnąć. Dobra, daj mi tutaj te zabawki. Ale to ciężkie, no trudno. Yy, dobra, to może tutaj na tą najwyższą półkę. Jest jeszcze miejsce. No. Okej. Ojej, tą wiewiórę to dam gdzie indziej. Dam do pokoju Laury i Mileny. To do Laury dam tą rybę pokoju, a do Mileny dam może tą piłkę, albo nie. To dam. Tylko muszę to jakoś ogarnąć.
Przyniosę tutaj te tutaj zabawki. To będzie zapełniona półka. Będzie ładnie wyglądała. No. Tą wiewiórę to dam tutaj. Okej. Czekaj, wynieś tutaj te kartony. Okej. Wyniesione. Dobra, świetnie to tutaj dam do windy. A tutaj to też. Dobra, ym, chodź. Dobra, chodźmy. Musimy tutaj zrobić miejsce. To może tutaj będzie kuweta i żwirek tutaj. Gdzieś tu. Dobra, chodź. Dziewczynki! Ponazywałyście już zwierzaczki? Dziewczynki! Tak, ponazywałyśmy. Okej, to jak ma na imię kotek? To kotek ma na imię Miau. No dobra, pasuje mi. A tutaj Milena jak nazwałaś? Ja nazwałam go Kiki. Kiki? No fajne imię takie Kiki. No. Dobra, a co to? To są takie zabawki dla zwierzątek. A dla mnie? To nie dla ciebie, to dla zwierząt. Tutaj jest rybka. O, ale fajna. Łap. No, łap. Brawo, miau, miau. A, poszedł spać. Miau, miau, mam dla ciebie jeszcze fajniejsze posłanko. No jak mu się to podoba. Jeszcze ma rybę. No rybę dam mu tu. To mój też się położy. Chodź. Ale przedtem rzucę ci jeszcze tutaj. Aport. Brawo, Kiki. To chcesz tu? Czy może tu? A tutaj. Masz kiełbaskę. Dobra, ale fajnie, że mamy kotka i pieska. Bym chciała jeszcze więcej. Ja też, ale no wiesz. To chodźcie tam na dół i zobaczycie, jak to wygląda. Dobra. Widzowie, to już będzie koniec historyjki. Jeżeli Wam się ta historyjka podoba, zostawcie łapki w górę, subskrypcję oraz komentarz. Widzimy się w kolejnej historyjce. A, i będzie jeszcze trzecia część, więc wypatrujcie na moim kanale tej części. Więc pa pa! Widzimy się w kolejnej historyjce.